Sama jestem ciekawa, dzień dobry, bardzo mi miło. Sama, sama jestem ciekawa, o czym będzie. O polityce, o powołaniu, dobrej zmianie, albo jeszcze... <laughs> Oddaję mikrofon, żeby było wygodnie. Wystarczy.
Wytargowałam półtorej minuty. Szanowni Państwo, drogie Panie, postaram się mówić szybko. Walka o prawa kobiet trwa na całym świecie. Trwa nawet w tych bardzo, w krajach bardzo dojrzałych, o dojrzałej demokracji, w których wiele z tych praw gwarantują nie tylko przepisy, ale też i dobry obyczaj. Ta walka jest jednak wyjątkowo trudna w kraju, w którym jednocześnie walka o prawa kobiet toczy się równolegle do walki o prawa nas wszystkich. I toczy się równolegle do walki o rzeczy najważniejsze, o wolność i demokrację. A przecież w takim momencie właśnie nasz kraj jest w tej chwili. Przecież to, czego byłyście świadkami tu, świadkami tu wczoraj, a ja miałam okazję to oglądać tylko przez telewizor, nie jest jakimś odosobnionym wybrykiem gościa z kosmosu. Tu na tej sali wczoraj wysokiej rangi urzędnik obrażał wiele milionów Polek. Był to urzędnik państwowy, którego poglądy są krwią z kości, krwią z krwi i kością z kości obecnie rządzącego układu. Jestem przekonana, że panie pilne obserwatorki sceny politycznej widzicie, co się dzieje. Otóż na naszych oczach, obok poważnej, antydemokratycznej rewolucji dzieje się równie poważna, ideologiczna kontrrewolucja. Kiedy ja w kampanii wyborczej mówiłam o powrocie do średniowiecza, to pamiętam wtedy reakcję, mówili do mnie komentatorzy, ale też moi koledzy polityczni mówili, to taka retoryka polityczna. Ale wierzcie mi, kiedy ja wczoraj widziałam pana ministra to na tej mównicy, to byłam przekonana, że powiało tym średniowieczem. Stąd mój apel. Mój apel do pani Beaty Szydło. Może mam prawo apelować z jednego powodu. Byłam przez rok premierem, a w moim rządzie pełnomocnikiem była wyjątkowa osoba, Małgosia Fuszara. Dlatego ja mam dzisiaj prawo moralne do tego, żeby zaapelować, zaapelować do Beaty Szydło, aby jednak zrezygnowała z usług swojego ministra. Niech pokaże, niech pokaże, że nie jest papierowym premierem. Ja nie wierzę w to, pani Beato, że pani zgadza się z jego poglądami. A tobie, Małgosiu, z całego serca jeszcze raz dziękuję.
Ale chcę wam powiedzieć o jednej rzeczy, która wydarzyła się wczoraj w Sejmie. Otóż wczoraj w Sejmie z mównicy sejmowej pewien nacjonalistyczny poseł mówił, że jest wyjątkowo dumny, bo w jego województwie nie ma ani jednego miejsca, w którym można by było dokonać legalnej, powtarzam, legalnej aborcji. Wiecie, jak zachował się wtedy PiS? Zgotowali mu owację. No, powiem szczerze, że byłam zaskoczona równie tym, jak zachowali się posłowie PiSu, jak również tym, że dowiedziałam się, że pan minister Ziobro właśnie wycofał dotacje na ośrodki pomocy ofiarom przemocy domowej. Nikomu, nikomu, drogie panie, w tym rządzie, łącznie z ręką pani premier, kobiety nie zadrżała ręka w tym momencie, kiedy cofali tą dotację. Ale jestem też przekonana, że nie zadrżała im ręka, a może zadrżała tylko ze szczęścia, wtedy, kiedy dawali dziesiątki milionów ojcu Rydzykowi. Nie wierzcie więc, drogie panie, nie wierzcie, drogie panie, Kaczyńskiemu, prezesowi Kaczyńskiemu, kiedy obłudnie mówi, że nie będzie zaostrzać ustawy antyaborcyjnej. Jeszcze w zeszłym roku był jednym z tych, który podniósł rękę za bezwzględnym zakazem aborcji, przeciw in vitro i przeciw konwencji antyprzemocowej. Ale też słyszałam wypowiedź naszego prezydenta, prezydenta wszystkich Polaków i wszystkich Polek, który mówił, że w swojej działalności politycznej będzie kierował się wskazówkami episkopatu. Jedno, co mogę przyznać, tak, w tej sprawie dotrzymuję słowa. Jestem przekonana, że wtedy, kiedy, kiedy przyjdzie taki moment, i boję się tego momentu, ci, którzy dzisiaj występują jako ideologiczni fanatycy, jednak mimo wszystko zgotują polskim kobietom bardzo, bardzo trudny czas dla polskich kobiet. Ale tak jak mówiłam, na zakończenie chcę powiedzieć, to jest czas, w którym przede wszystkim toczymy bój o naszą wolność i jako kobiet, i jako obywatele. Przez te lata uczono nas jednego. Uczono nas stereotypu Polki, która wysyła swojego męża na wojnę, do, do powstania, na rewolucję, ale dziś już nie potrzeba żadnej Emilii Plater, która będzie przebierać się w mundur pułkownika i będzie walczyć, pokojowo walczyć o wolność. Dzisiaj chcę powiedzieć, że My wszystkie, tak jak tu siedzimy, pokojowo, pokojowo z naciskiem na to słowo, możemy, możemy o tą wolność walczyć. Jeśli ta antydemokratyczna rewolucja Kaczyńskiego i Rydzyka się spełni, to o prawach kobiet będziemy mogły słyszeć tylko i wyłącznie w telewizji, to na pewno nie tej publicznej. Dlatego dziś, jako były premier, a obecny poseł na Sejm, ale też przede wszystkim jako obywatel tego kraju, chcę, żebyście wiedziały i prosić was o to, że staję do walki o tą europejską, neutralną, światopoglądową i wolną Polskę. I wierzę w to, że wygramy, bo nami kierują szczere intencje. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Pani Ewa Kopacz.